Puszczać fajerwerki w Sylwestra czy nie puszczać? Oto jest pytanie. Do tego, aby zrezygnować z ich odpalania, namawia coraz więcej osób. Powód? Gdy my się dobrze bawimy, zwierzęta cierpią. Do tej grupy należy między innymi Paweł Popłoński, burmistrz Szklarskiej Poręby.
Drodzy mieszkańcy, drodzy turyści, Szklarska Poręba to piękna górska miejscowość. Przed nami noc sylwestrowa. Apeluję do Państwa, abyśmy nie używali środków pirotechnicznych. Naprawdę nie warto, aby ta noc przysparzała naszym czworonogom, czy to domowym, czy to dziko żyjącym, tak stresujących wrażeń. Dla nas to piękne wydarzenie, natomiast można bawić się, można spędzić tą noc sylwestrową bez używania fajerwerków. Naprawdę te kilka chwil, które następnego dnia nikną, dla zwierząt jest to ogromny stres i zupełnie niepotrzebny.
Ostateczny wybór należy do państwa. Z fajerwerkami czy bez, życzymy szampańskiej zabawy.